Od czego się zaczęło wymyślanie tego serialu? Od jakiej sceny?
Od sceny w Muzeum Powstania Warszawskiego.
Tak jest. Od sceny w Muzeum Powstania Warszawskiego, kiedy po prostu żeśmy wymyślali w ogóle coś kryminalnego. No i myśleliśmy, jakby to było jakby w Muzeum Powstania Warszawskiego, gdzie tam jest odtworzony ten kawałek kanału i nagle idzie sobie wycieczka szkolna i tam znajduje zwłoki. No jakby o co chodzi? Dlaczego ktoś w tym tutaj świętym, patriotycznym miejscu chce zostawić zwłoki? Czy chodzi o upokorzenie, czy o wskazanie na coś? No i wtedy mieliśmy jeszcze takie zacięcie, żeby to był bardziej serial o Polsce. Był taki moment, jak się zaczyna, że tam dzieci jest przewodniczka i pyta się dzieci, no to proszę powiedzieć, kto chciałby umrzeć za ojczyznę, a dzieci wołają ja, ja, ja.
W takim małym oburzeniu wręcz, podnosząc kilka śmieci leżących wokół kosza na śmieci i wrzucając je do kosza, prokurator Proch mówi do komisarza Kielaka, kiedy ci ludzie się nauczą, że patriotyzm to nie są marsze z flagami i pochody, tylko dbanie o swoje własne otoczenie.
Od początku to były historie o prokuratorze, od początku to się miało dziać w Warszawie, od początku każda zagadka miała dotyczyć jednego jakiegoś specyficznego miejsca w mieście. No i gdzieś od początku, poza tym, że każdy odcinek jest osobną zagadką kryminalną, która się rozwiązuje, no to jest jakaś taka cała historia tego głównego bohatera, czyli jakaś tajemnica, którą wyjaśniamy.
Nasz prokurator właśnie ma jakieś mroczne, różne takie sekrety, tajemnice. Tam się wiele różnych rzeczy dzieje jeszcze w takim backgroundzie.
Okazuje się później na przestrzeni serialu, że przyjaciele też jednak mają przed sobą pewne tajemnice, ale tego zdradzić nie mogę, bo to przecież tajemnica. A dzieli ich w niektórych momentach światopogląd. Kazimierz Proch, prokurator, jest nieco archaiczny w swoim myśleniu o świecie, a Kielak jest takim typem współczesnego samca alfy.
Jego temperament jest inny, on jest bardziej porywczy. Od razu widzimy, jaka jest jego sytuacja rodzinna. Procha poznajemy jakby powoli, on jest bardziej schowany za garniturem, za togą czasami. Jest jakby trochę bardziej skryty, może trochę wycofany.
Technik policyjny jest osobą, która właściwie pierwsza pojawia się na miejscu zdarzenia, na miejscu zbrodni. To do niego należy zabezpieczenie śladów, zabezpieczenie odcisków palców, dowodów. Jeżeli to jest morderstwo, trup, powiedzmy, to obfotografowanie tego wszystkiego. Właściwie nikt nie może nic dotknąć, dopóki technik nie wyrazi na to zgody. To on mówi tak, w porządku, może wchodzić ekipa, dalej jakieś tam dalsze czynności mogą być prowadzone. Dopiero wtedy wchodzi Nasz tytułowy prokurator i właściwie od technika policyjnego tak naprawdę zależy, czy te ślady, które zostały na miejscu zbrodni, czy one albo będą dobrze zabezpieczone, albo źle i od niego zależy właściwie tak naprawdę dalszy rozwój śledztwa.
Przeczytałem te wtedy jeszcze 12 odcinków, bo zmniejszyło się do 10. To jest tak naprawdę przez cały przekrój społeczeństwa naszego kraju. Od bogatych, biednych, nieco patologii, wszystko, wszystko jest tam. Od freaków po biznesmenów.
To nie jest Pitbull, tak? To nie jest tak jak, nie wiem, jak dokument o pracy wymiaru sprawiedliwości, tylko my byliśmy bardziej zapatrzeni w Columbo, czyli coś, co jest oparte na zagadkach, na napięciach psychologicznych między bohaterami, no ale ma w sobie coś takiego, no, nie chcę powiedzieć bajkowego, tak? Ale jednak czuć, że to jest fikcja, że to jest zabawa w kryminał bardziej niż reportaż z ulicy.